Słuchajcie, chwilę temu napisał do mnie Abra, żebym koniecznie wbijał do Bagnowic. Więc w tym momencie ja wsiadam w łódkę i oczywiście jedziemy sobie w tym kierunku, bo oczywiście jakąś kaskę to warto zarobić. No i tak, gościu, oczywiście nie zapomnij subskrybować tego kanału, bo tu są filmiki codziennie. I tak, ja jadę sobie tutaj oczywiście piękną naszą drogą, serię co jest? Halo? Co jest? Gdzie ja w tym momencie jestem? Ale co to? No super, ktoś sobie dziurę zrobił, nice, nice, dobra. Jak ja stąd mam w ogóle wyjść? Może to rozkopać? Nie, no dobra. Co to jest w ogóle za miejscowa? Halo. Dobra, zejdźmy. Co jest? Ej! Typie, co robisz?
Siema!
Co robisz?
Poddaj się!
Nie!
Poddaj się!
Stop! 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 Nie, nie rzucaj tym!
Tak!
Mam 4 serca!
Żadnego stopu. Żadnego stopu.
Stary, nie, nie, nie! Stop! Stop! Stop!
Dajesz się? Zdejmuj zbroję! Zdejmuj zbroję! Raz, dwa, trzy, zdejmuj zbroję, bo rzucam potkę.
Dobra, stary, stary, ale nie, nie, bo ty mnie wyjaśnisz. Wyjdę z serwera.
Zdejmuj zbroję, bo rzucam, stop!
Wychodzę z serwera.
Gościu.
Dobra, zdejmę, ale jeśli rzucisz...
Raz, dwa.
Okej, zdejmuję, zdejmuję, czego chcesz?
W tym momencie idziemy tutaj szybko, idziemy. Nie mamy czasu, szybko idziemy.
Ej, ale co to jest w ogóle za pomieszczenie? Halo, powiedz mi, co to ma być?
Szybko! Wykonuj polecenia, bo cię rozwalę. W tym momencie.
Dobra, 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 dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie, stop, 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 stop. Już, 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 już. Już, już, gościu.
Daj, szybko, bez dyskusji, szybko.
Dobra, ale poczekaj, chodź, chodź, ale chcę pogadać jeszcze, stary.
W tym momencie.
O co?
Wpierw itemy, wpierw itemy. Potem rozmowa, wpierw itemy, zbrojka.
Ale jakie itemy? Co mam ci dać?
Zbrojka!
No łap, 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 łap zbroję, masz zbroję.
Zbrojka, w tym momencie, bo cię wyjaśniam.
Co ci to da?
Mówiłem Agentix, że zemsta do ciebie przyjdzie.
Ale człowieku, co ty w ogóle wyprawiasz? Co to jest za miejscowa, powiedz mi?
Teraz kilof.
No łap kilof.
To jest twój nowy dom.
Co? Co ty robisz?
Kilof.
Co to jest niby za miejscowa, stary? Co ty odwaliłeś? Powiedz mi.
A ci mówiłem, że ja się zemszczę, ale mi nie wierzyłeś.
Ale czego ode mnie w tym momencie, stary, chcesz? Co to jest za miejscowa? Co ty odwaliłeś?
Tutaj teraz wchodzimy, Agentix.
Stary!
To zamykamy.
Co to
Witamy w Hollywood!
I gdzie mam iść, stary? Co ty chcesz ode mnie?
Tutaj masz swoją jadalnię, tutaj masz swoją toaletę, a tutaj masz swoją sypialnię.
Mhm.
Nowy apartament a la Agentix.
I co? I tu mam mieszkać? Nie no, ale gdzie tu jest nawet toaleta?
I zaraz sobie myślisz, ale masz tu luksusy, co nie?
To jest... No toaleta...
Ale jednak być tu nie będzie. Masz w tym momencie.
Fuj! Gościu, tu śmierdzi!
Wychodź z kibla. Kibla zamykamy, zamykamy salon i w tym momencie wbijasz do tego pokoju.
Ej, tu śmierdzi gorzej niż trupem. Stary, co ty tu zrobiłeś?
Masz tylko jeden pokój dostępny.
Ej, ale co?
Reszta jest dla ciebie nieczynna.
Dlaczego tylko jeden?
Tak. Nawet wiesz co?
Ej, ale...
A nawet ci dźwignię zniszczę, żeby nie było.
Ej, no nie, no bez takich, gościu! Gościu...
Nie masz mieć zbyt dobrze. I w tym momencie też to jest stary łap. To jest twój nowy pokarm i teraz tylko to będziesz jadł.
Nie, no ty lamusie, ty lamusie. Nie, stop, stop, stop.
To do.
Stop.
Klikaj respa.
No, no, klikam.
Klikaj respa.
No kliknąłem.
Klikaj respa, normalnie, powiedziałem.
Kliknąłem, mówię ci!
To nie są żarty, Agentix.
Dobra, dobra, już, już. Już, widzisz? Widzisz? Jest resp.
Klikaj respa, o. No jak pięknie, jaki posłuszny, no super.
Jest resp, no. No i co? Co ty ode mnie chcesz, stary? Czemu mnie w ogóle więzisz w jakimś chorym pomieszczeniu, jak...
Ponieważ jak dobrze wiesz, przez ciebie straciłem swoje jedno życie. Dokładnie przez ciebie.
Stary, ale tu śmierdzi, fu, fu.
I dobrze, i będzie śmierdziało.
Ale przecież to śmierdzi, jakby ktoś kupsztyla tam zrobił w tej łazience i...
A teraz masz nowy prezent.
Co to?
Tu masz nowy prezent od wujka Elvisa. Dobro wraca i zło też wraca, Agentix. I to sobie po prostu weź do głowy, okej?
Mhm, tak, już to widzę, już to widzę. Prędzej to ja z tego serwera po prostu wyjdę chyba, ziomek. Wiesz?
Ale z tego pokoju już nie wyjdziesz, kolego, przykro mi bardzo.
Klikam rozłącz. No nie, no gościu. Dobra, spadła, nie chcę cię widzieć.
Klikaj sobie rozłącz.
Nie chcę cię widzieć.
To nara.
I idziesz sobie?
Ja wychodzę, Agentix. Mogę iść, a mogę nie iść, jak chcesz.
Okej. Nie, nie, idź sobie, idź sobie, nie chcę cię widzieć.
Okej, to miłego.
Nie, ziomy, ja się w tym momencie wyciszam, słuchajcie. On tu ma jakieś wyjście, dobra, tyle warto wiedzieć. Dobra, obserwacja. Tu jest wyjście. Musimy zobaczyć, co jest dostępne w naszej okolicy, więc tak, no. Nie bez powodu ktoś mi tu zostawił patyk. Na pewno mogę coś z nim zrobić, więc może o to chodzi, że ja mam coś wykombinować. Okej, co z tym łóżkiem? Łóżko to na pewno sobie tego spawna niszczę. Czy pod łóżkiem coś jest? No dobra, tutaj nie wygląda, jakby coś miało być. Tej dyni na pewno nie użyję. Kurde, co ja mam właściwie zrobić, powiedzcie mi. Ziomy, serio, nie mam pojęcia, ale tak. Mamy tutaj jakieś dwa pokoje, musimy obczaić, co w nich jest. Obstawiam, że za obrazem też coś ma... Kurde, nie ma. Nie ma przejścia. Tutaj nie ma, nie ma. Ej, serio, nie wiem, co tu się dzieje. Jesteśmy uwięzieni w jakimś dziwnym miejscu i nie tyle, że uwięzieni, my zostaliśmy porwani. Ten gość se tam stoi i patroluje. Dobra, może on coś chce od nas, nie wiem, ale... <gasps> Ej, to jest przejście, ale... Ale co tutaj może być? Mamy...
<clears throat> Siemasz.
O. Co jest?
Halo?
Co jest, lamusie? No, no, co? Co tam chcesz?
Tam tylko wbijam na chwileczkę w odwiedziny, kolego.
No, elvisoo! No i co tutaj kombinujesz? Powiedz mi, co chcesz ode mnie, stary?
Odwiedzam cię. A co?
No i w jakim celu, co? W jakim celu mnie odwiedzasz?
Tak po prostu porozmawiać sobie z tobą, wiesz, bo tak mi ci brakowało.
Stary, to ty budowałeś to pomieszczenie? Co to ma być? Serio, gościu, czy ty to robiłeś? To jest na złość, tak? Halo.
Ja nie, ale ktoś tak.
I co? Przyszedłeś, znalazłeś i tu mnie uwięziłeś, tak?
Albo bardziej na jakieś zlecenie, coś w tym stylu.
Nie, nie, jeszcze kogoś w to wciągnąłeś. Jesteś strasznym lamusem, ale dobra.
Tak, stary. Cały serwer stoi przeciwko tobie z tego pranka. A w tym momencie dynka na łeb albo dynka w twarz.
Aha. Aha, tak, tak, dobra, weź spad...
Daj mi już.
Ej, co ty odwalasz?
<laughs>
Gościu, co to ma być? To jest według ciebie śmieszne?
Dobra, Agentix, idziemy. Masz teraz swoją przerwę na siusiu.
Gdzie? Gdzie mam iść?
Tutaj, w kibelku. Aha, no tak, nieczynny jest.
Ale nie ma kibla otwartego!
<laughs>
Otwórz kibel! Gościu, bo tutaj zrobię ci.
No dobrze.
Tutaj ci zrobię, dawaj, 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 dawaj.
Masz w ogóle potkę, stary.
Au!
Ile masz HP?
Nie wiem, nie powiem ci.
Mhm.
Nie patrz! Ej! Czy ty lubisz, jak ktoś by cię tak poglądał? Dobra, wezmę ten...
Trzeba było sobie zrobić drzwi bez okienka.
Nie.
A no tak, to przecież nic nie robiłeś, przykro mi bardzo, kolego.
O, <laughs> jak dobrze.
A tak się bawimy.
O, jak dobrze. O, Elviso. Możesz nie patrzeć, jak tutaj dwójeczkę robię? Chcesz widzieć? Patrz. Patrz, patrz na mój tyłek.
Albo wiesz co? Teraz mieszkaj tu.
Widzisz? Widzisz, co się dzieje? Ej, no gościu, ale wypuść mnie stąd.
Dobra, ja chyba wstaję, wychodzę, bo ja z tobą tutaj długo nie wytrzymam, gościu.
O, ja też, ja też, ja też, ja też. Ej! Ej!
Chciałoby się, co? Pajacyku ty jeden ty.
Nie, no ty lamusie, najgorszy.
Karma wraca.
Jesteś rozklepywany.
Bij mnie z tego swojego mieczydła, ale mnie to boli.
No. No.
Mam jedną potkę, którą jak cię walnę, to od razu padasz, gościu.
Nie! Nie, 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 nie.
To wyjdź teraz z tego pokoju, wyjdź z niego teraz.
Nie mam zamiaru. Ja tutaj się załatwiam. Idź sobie na górę, tam rób swoje sprawy, tam co tam ci się pod...
Wyjdź, Agentix.
Nie mam zamiaru.
No wyjdź.
Powiedziałem, nie mam zamiaru. Au!
<laughs> Dobra.
Ej, i dobra.
Jedz sobie ziemniaczki, miłego.
Wiesz co, ja się wyciszam. Nara, lamusie. Dobra, ziomy, słuchajcie. Nie wiem, co powiedzieć, ale gościowi odbiło. Ja mu zrobiłem pranka, który no, może był szkodliwy przez chwilę, że założył tą dyńkę na głowę, ale słuchajcie, chodzi o to, że dosłownie mógł go wyjaśnić Abra, a potem mógł wyjaśnić Abrę i by odzyskał, albo nawet ze mną mógłby to dogadać. To nie jest żaden problem, a on stworzył niepotrzebny problem, serio. Ale dobra, obczajmy, co my tu jeszcze mamy. Mamy jeszcze ten jeden pokój i tutaj widziałem, że Ej, ej, ale nie, ten redstone jest na zewnątrz, kurde, czy tutaj nie ma jakiegoś? Nie, chyba tylko w tej skrzyni był. Dobra, to ja wbiję może... Kurde, jakoś tu dałem radę wcześniej wejść. Jak ja to zrobiłem? Dobra, może tak to zadziała? Okej, mamy to. Jest tabliczka i jest redstone. Mam pomysł, co zrobimy. Wkurzymy tego lamusa. Więc tak, rozwalmy przede wszystkim łóżko. Zróbmy fejkowy tunel i może wtedy będziemy mieli... Mam plan na ucieczkę, słuchajcie, jest genialny. Dobra, więc już wam go tłumaczę. Ogólnie musimy odwrócić uwagę tego lamusa, zanim tutaj przyjdzie, więc tak, teraz szybko zostawiam tabliczkę typu Elo lamusie. Ja zwiewam powodzenia. I ha, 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 dobra, musimy to jakoś podpisać. Pozdrawiam. Okej, zróbmy taką rzecz. Go tu jeszcze nie ma, więc jest dobrze. I tak, słuchajcie, tutaj można wykopać mały tunel, co nie? On na pewno tutaj przychodząc zostawi trochę miejsca, przez które będę mógł zwiać. Dlatego w tym momencie wchodzę do pokoju, do którego on nie wie, że mam dostęp, czyli do tego o tutaj. Oj, nie, nie gadaj, że... Nie, jest, otworzyła, otworzyła, dobra, robimy to sprytnie. Okej, ej, udało się. Teraz musimy go tylko zawołać tutaj. Muszę być w tym pokoju i on musi mnie nie zauważyć. Wtedy mamy drogę wolną do ucieczki. Dobra, schodzi tu. Co tam, lamusie, znowu tu przyszedłeś?
Siema, Ofenix, co u ciebie?
Znowu? <laughs> Przeczytaj, co ci tam zostawiłem.
Elo, lamusie jest białym. Co? Nie! Niemożliwe!
<laughs> No i co?
Niemożliwe!
Co?
Tutaj nie ma.
Szczena opada?
Daj mi sekundę. Ja ciebie zaraz, gościu, zlokalizuję.
Szczena opada?
Gdzie jest twoje wyjście?
No, ja ci mogę podpowiedzieć. Pod kiblem. Pod kiblem, ziom.
Ej, i tu jest serio twoje wyjście, co jest?
Tak, tak, tak. <laughs> Jest!
Jakaś kopalnia.
Jest, jest, jest! Udało się! Wieje, wieje, wieje!
Agentix, mam twoje itemy.
Po twoich drabinach, lamusie, co?
Agentix, mam twoje itemy.
Tak, tak. I co? Ja lecę po nowe, lecę po nowe. Dobra, mamy to.
Po boczem uciekasz, halo.
Aaaa! <laughs> Lamusie, nara!
Wiesz, ja mam łuk.
Nara, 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 dobra. Cyk, cyk, cyk.
Wiesz, ja mam łuk, Agentix, nie?
<laughs> Masz łuk, mówisz? Co ty nie powiesz?
Nie mam łuku.
A, <laughs> nie! Nie, nie, nie!
Mam skilla.
Dobra, masz skilla.
Trochę w ogóle mam... O nie.
Tak, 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 wiemy, wiemy, wiemy.
Daj się.
Nie mam zamiaru, stary.
Agent, ale powiedz mi, po co uciekasz, skoro ja mam twoje itemy?
Nie.
Po co?
Nie, nie, nie! Nie, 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 ziom, ziom, dobra.
Dajesz się?
Nie, nie, stop, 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 stop!
Właśnie, wracamy.
Stop, stop, dobra.
Nawet się nie muszę bić.
Stop, nie, nie no, lamusie. No.
Zamykam wyjście prawie. Albo i nie.
Mhm, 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 mhm.
I tak już nie uciekniesz raczej. Ważna litość.
No, no i co?
Powiem ci teraz tak. Nie podskakuj zbyt wysoko, bo to nie ma sensu.
Spoko, spoko, ja rozwalę.
Dobra? To nie ma sensu.
Ale czego ty w ogóle ode mnie chcesz? Ja tu siedzę od 10 minut, stary!
Byś poczuł, co ja czułem, jak straciłem swoje serce. I też zaraz ten moment przyjdzie, gdy je stracisz.
Ale... Nie, nie no, co ty?
To jest dopiero taka poczekalnia przed twoim serduszkiem, okej? Tak bym to powiedział.
Ale stary, ty mogłeś do mnie podejść. Powiedzieć, ej stary, no ogólnie ta dyńka na głowie mnie wkurza. Wiesz co, zróbmy tak. Wyjaśnij mnie, potem ja ciebie wyjaśnię i będzie kwita. Nie, to ty musisz jakieś porwania robić, jesteś chory!
Ale ja ci, gościu, po prostu nie ufam. Już wolałem zaufać Abrze niż tobie.
No to czemu z nim tego nie uzgodniłeś? Tylko narzekasz, płaczesz, ojeju, straciłem serduszko, straciłem serduszko.
To nie wpadłem. I to nie jest tak, że ja sobie zrobiłem z tego problem, to po prostu jest problem, który wynikł z twojego pranka.
Mhm, mhm.
To zainicjowałeś, więc teraz ty za to płać. Rozumiesz?
Dobra, wiesz co, spadaj, nie chcę cię widzieć, wiesz? Nie chcę cię widzieć.
Dobra, spadaj, czyli mam rację.
Nie, nie masz racji, to przecież ci wytłumaczyłem, dlaczego jej nie masz, ale jak tego nie ogarnę.
I ci wyjaśniłem, <laughs> dlaczego jej nie masz, gościu.
No nie no, gościu, po prostu ty mówisz o tym, że no nie, nie, nie mogło być inaczej. Mogło być, tylko ty nie chcesz, jesteś leniwym.
Trzeba było powiedzieć, dobra, Elvisoo, zrobiłem ci głupiego pranka, ale chodź, to teraz ogarniemy, a nie, że ja mam teraz sobie z tym twoim problemem radzić, bo mi go założyłeś.
No nie, nie, to nie jest nic w moim interesie. Ty straciłeś serduszko, nie ja. <laughs> Więc dobra, spadło.
Ty straciłeś teraz, a wiesz co? Teraz ty tracisz serduszko, nie ja.
Tak? Stracę?
No chodź.
To patrz, patrz.
Podejdź.
Ty podejdź, ty podejdź, dawaj, dawaj, dawaj.
Mogę zrobić tak.
Tak? A ja zrobię, wiesz co zrobię? Wiesz co ja zrobię, jak tylko mnie uderzysz?
Wyjdziesz z serwera.
Dokładnie. Nie masz szans mnie zabić, stary. Zrozum, realnie nie masz. Ile byś nie czekał?
W końcu na serwa wbijesz znowu. I znowu, i znowu.
Stary, ale nie będziesz siedział do 24, nie będziesz siedzieć do 3.
Twoje itemy są w moim EQ. Mogę być na serwie ile chcę.
Stary, w mojej sekretnej bazie mam 32 TNT. Twój wieżowiec jest zbyt nie...
Okej, <laughs> okej. Śmiało, wracam za godzinkę. Dobra, ziomy, w tym momencie wróciłem na serwer i absolutnie... Aha, dobra, on tu jest, on tu cały czas stoi, ale dobra. Wbijmy sobie do pokoju, o którym on nie wie, że ja mam dostęp. Cyk, cyk i wiem, gdzie pójdę nawet. O kurde, coś ja odkryłem. Coś odkryłem, coś odkryłem. Ej, on chyba ma awka. A nie, jest tu, dobra, stoimy na shifcie. Aha, okej, dobra. Czyli to było przy...
Tam.
No, witam, witam, co tam, Elvisoo?
Dobra, gościu, czas na deala. Dynka na łeb.
Dobra, pierw mnie znajdź.
Oddaję ci itemy.
Pierw mnie znajdź.
Wychodzisz.
Pierw mnie znajdź. <laughs>
Po prostu widziałem twój nick gdzieś tutaj w tym miejscu.
Tak? W tym? W tym gdzieś tutaj? Którym? Którym miejscu, Elvisoo? Widziałeś mój nick? Nie no, co ty nie powiesz? Mój nick? Że Agentix tam pisało niby?
Twój nick. Tak.
Serio?
O!
Ale tak serio widziałeś nick Agentix? Czy może się nie pomyliłeś na przykład i to nie było, nie wiem, na przykład Elvisoo, Cox, albo Abera, albo jakiś inny nick tam widziałeś?
Dobra, wyłaź, cwaniaczku.
No nie, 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 nie mam zamiaru.
Dobra, oddaję ci itemy, ale dynka na łeb i masz spokój.
No nie ma opcji, że ja coś będę robić, stary, zrozum.
Itemy są w moim teraz posiadaniu po prostu, sobie przywłaszczam.
<laughs> Oj, oj, ale to jest zabawne.
No i co?
O! O! Ale fajna miejscowa.
Teraz cię zabuduję i ty się po prostu utopisz.
No, ale zrobisz mi jakieś wyjście? Muszę stąd wyjść, stary. Jeszcze jeden schodek, jeszcze jeden. O, dobra, tutaj kupę robiłem ogólnie, więc nie wiem, czy chcesz to oglądać, ale patrz, na przykład to może być dla ciebie.
Co nie robisz. A dealujemy czy nie dealujemy?
Okej, to co chcesz z tą dynką?
Dynka za itemy. Od razu bez żadnych dyskusji.
Dobra, stary, ale co chcesz z tą dynką? Wytłumacz.
Po prostu ją sobie weź na głowę, załóż tak samo jak mi ją założyłeś.
Ej, naprawdę?
Tak.
Ale serio, chcesz, żebym coś takiego robił?
Tak.
Dobra, to weź się obróć na 3 sekundy. Nie, nie, stój!
Teraz dynka nie ma enchantu.
No.
Psułeś.
Ale miałeś się obrócić.
Teraz kolego w tej sytuacji?
<laughs> No patrz, mam dynkę na głowę, no co chcesz?
Dobra, spadaj.
<laughs>
Po prostu spadaj. Do widzenia.
I co, idziesz? No założyłem.
Jest pan bezczelny po prostu.
Ej, stary, ale nie mogę jej zdjąć. Nie mogę jej zdjąć, ogólnie nic.
Możesz ją zdjąć.
Nie mogę jej zdjąć, naprawdę, nie widzę. Ej, ale czemu mnie murujesz? Halo, stary!
Ara. Ara.
Nie, nie. Ej, nie, ziomy, ziomy, dobra. Ja w tym momencie chyba jedyne, co powinienem zrobić, to wrócić do siebie. Elvisoo wraca do siebie. Ja może tutaj zabuduję tak dla bezpieczeństwa, żeby nikt już tu więcej nie wpadł. O, ej, to nadal można wpaść, ale mniejsza z tym. Ogólnie ja w tym momencie jadę w kierunku właśnie mojego miasta.
I serio, nie wiem, co powinienem <laughs> powiedzieć. Chyba ten prank, no dosyć mocno Elvisa wcześniejszy wkurzył, ale no w pewien sposób się zemścił. Czy mu to wyszło, czy nie, to już nie mi oceniać, ale koniecznie subskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo tutaj są codziennie filmiki z Minecrafta i jeśli zasubskrybujecie, to żadnego nie ominiecie. Dodatkowo przypominam, mam swojego Instagrama. No, gdzie indziej, jak nie w opisie znajdziesz do niego link. No gdzie indziej, no ziomek, możesz też wpisać Agentix na Instagramie, ale możesz wejść z opisu, więc serio. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia na następnym filmie, no i cześć!